All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head. All the things you said.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Witam was w kolejnym odcinku z Zaginięcia Ethana Cartera. W ogóle wam bardzo, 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 bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie łapki i komentarze, które sobie mogą poczytać a propos właśnie pierwszego odcinka. Słuchajcie, nie ukrywam, że e, bardzo mnie cieszy tak pozytywne odebranie serii, bo nie ukrywam, że się troszeczkę obawiałam. Jest to gra dość nietypowa. E, nie ma w niej pościgów, wybuchów i tak dalej, a jest bardzo klimatyczna i zastanawiałam się w sumie, jak zostanie przez was odebrana. Cieszę się, że została przez was odebrana tak pozytywnie. Magda mi gdzieś kazała iść w lewo, to zaraz skoczymy w lewo, zobaczymy. Eee, także no nie, nie, nie ukrywam, że, że bardzo mi miło z tego powodu. Zaskoczyło mnie, ile osób tej gry nie, nie znało w ogóle. A tu jest to miejsce, w którym byliśmy, bo przecież ja tu wybiegłam ostatnio. Cholera wie, gdzie ma być to. Ej, za pierwszym razem! Okej. Mamy kosmonautę. Tudzież astronautę, bo w sumie studio się chyba nazywa Astronauts. Chodź tu. To brzmiało jakby z góry. Gdzie on kurwa jest? Tu jest, dobra. Także mam nadzieję, że jeżeli ktoś właśnie tutaj, w sensie u mnie widzi grę po raz pierwszy, to mam nadzieję, że nie zawiodę was i pokażę wam ją z jak najlepszej strony. Może nawet zachęcę do, do, do kupienia i zagrania samemu, gdzie on spitolił. O, tu jest. O, tu jest, dobra. Gdzieś trochę brzmiało jak stąd jest.
Okej. Nie kojarzę tego motywu. Co kurwa science fiction. Ale ładna kulka analna w formie statku, znaczy w sensie statek w formie... Dobra, nieważne. Znaczy ja nie wiem, jak wyglądają, znaczy ja nie, nie. Mieliście jakieś zagłuszenia? Coś, coś, coś mam wrażenie, że się pierdoli z nagraniem, ale się nie przejmujcie. Wow. Kurwa, jaki kosmos, nie kojarzę tego. Nie wiem, co oni ćpali, jak to tworzyli, ale chcę trochę. Siostra, dzięki za, za polecenie tego skrętu. Hmm. Tam jest jeszcze jakaś kulka i tam. I tu, tutaj nie ma, a, a tu jest jakaś... Jaki ładny kosmo! Kartka tu była? Czytaj. Tekst. Kły. Bestia ta miała kły. Była masywna i ociężała. Gdy dostrzegała światło na niebie, czekała, sądząc, że zgaśnie, jak poprzednie. Tak się jednak nie stało, więc podźwignęła się i ruszyła tam, gdzie wciąż płonął ogień. Gdy pomarańczowe światło zgasło, jego miejsce zajęło kolejne, miało niebieski kolor. Wcześniej stwór widywał, widywał taki jaskrawy i nasycony błękit jedynie pośród migoczących gwiazd. Kiedy bestia obnażyła kły, światło zgasło. Chwilę później zamigotało ponownie pomiędzy dwoma odległymi drzewami. Bestia chciała wracać do domu, ale blask nieodparcie ją przyciągał. Ruszyła więc za nim w głąb lasu.
Wyłaź z mojego pokoju!
Opowiadania i opowiadania, nic tylko opowiadania.
Wynocha!
Czytałem Kły, podobała mi się bestia. Przynajmniej wyrwała się z tego zadupia.
Kły. To jest to samo, okej. A czyli to jest nasza forma statku. Eee... A. Tajemnicze opowieści. Najlepsze amerykańskie science fiction. Styczeń tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty, sześćdziesiąty czwarty, czterdzieści centów. W tym numerze Żółte Wzgórza Marsa, ponadto Żółty Łez, wielu innych dopisek Travisa Pedron. Okej.
Powiem wam, że, że się, że w sumie to tak, przede wszystkim się ucieszyłam, że miałam rację co do tego chłopaczka, że on tam w Akantusie śpiewał. Jeżeli ktoś nie, nie, nie ogarnia motywu, to Hakuna Matata. Śpiewał jako młody Simba. Yy, coś tutaj jeszcze jest, jakaś jaskinia, coś tego szmages, da się tu wejść? Nope, tu nic nie ma. Yy, I wiecie, co w tej grze jest najpiękniejsze? Etan. Etan jako Ethan. Kto pamięta Heavy Raina? Kurwa, Etan. Metan, propan, butan, kurwa. Cofnijmy się tam do początku. A tu się ścieżynka prowadzi. Ale ścieżynka ze stacji naszego cudownego P K P. Powiem, że ten dworzec wygląda tak, że bardzo możliwe, że jest jeszcze używany. Nie no, żartuję. Ale w ogóle te lokacje w grach są e, wzorowane na, na lokacjach normalnie z Polski. Czy na wypasie myślę, że się przebiegniemy torami. Tu nic nie widzę, czy w tym coś jest.
Od dawna nie przejechał tędy żaden pociąg. To było jedno z takich miejsc.
To jest zwykłe opóźnienie.
Jak wiele innych w tym kraju, oderwanych od reszty świata, skazanych na przeistoczenie się w najgorsze wersje samych siebie. Spod tej zgnilizny wypełza mrok.
Zajebiście to wygląda. To jest takie fajne, że też się jaracie tymi widokami i nie muszę się przejmować tym, że a, ja to będę lata dzisiaj jarać, a wy stwierdzicie, że nie chujowo dwa na dziesięć.
Jak to jest ładnie zrobione. Lubię takie rzeczy, no podobają mi się, nie będę ukrywać, że tego typu właśnie lasy, woda i ogólnie taka natura jest tym, co mi się podoba. I taka wioska może nie, nie, nie tyle w stylu pola, tylko właśnie bardziej taka wioska przy lesie, przy jakiejś tam wodzie. To jest coś fajnego. No tutaj za daleko nie zajdziemy, ale i tak się przebiegniemy tymi torami do końca. Tutaj nie zajdziemy. No nie, no dobra, no to wracamy tam w stronę mostu. Ta tama w ogóle. Mm. No i macie krzyczę w grze, gra horror, kina krzyczy. Kurwa, no spójrzcie na to, no, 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 po prostu na to spójrzcie. Tam jest ten most, przez który przechodziliśmy. Kurwa, kawał dobrej roboty. I ta gra ma dwa lata, słuchajcie, dwa lata. Chcę tak. W ogóle takie widoczki mi przypominają... Kurwa, nie pamiętam za cholerę, jak się nazywała ta miejscowość. Ale była to miejscowość na literkę K i tam były zjazdy oazy. Za, za czasów mojej młodości. I tam też były takie mega strome góry i właśnie jakieś takie strumyczki, rzeczki i tak dalej. Tego typu sam spływy kamienne jak są. Ech, przypominają mi się lata młodzieńcze. W sumie to gimnazjalne. Pół odcinka z przechodzenia mostu. A wiecie co? Pieprzę to, to mój kanał. Jak chcę, to mogę sobie tak przechodzić. Nie, prawda? Mam nadzieję, że, że właśnie też doceniacie to, więc mogę sobie tak połazić od barierki do barierki w tym klimatycznym miejscu.
To jest dom, od którego bodajże zaczniemy zwiedzania. Skończył się asfalt, zwinęli. Późno się robi, to już. Ryt i do domu. Ja chcę tam na dół. Niech was nic nie zwiedzie, idę tu oglądać widoki. No nie mogę tu spaść. Nie to, żebym chciała, nie? Ale... To jest to miejsce, gdzie... Jak przed chwilą było słychać normalnie szum strumyka i tak dalej. Teraz wszystko ucichło i nie wiem, czy to będzie słychać na nagraniu, ale słychać takie naprawdę bardzo delikatne szumienie wiatru. Tam są jakieś kable. Jakieś inne śmoje boje, ale dobra, idziemy tam na górę do tego domu. I tu już normalnie bardziej słychać strumyczek. W sensie woda. Tam jest jakaś rozwalona hacienda. Tam jest ten nasz most. Tu się spaść nie da. Nie no, kurwa, genialne. O, tu nie wejdziemy. Ale tu wejdziemy. Czytaj. Wzywam pozbawionego kości, istotę otchłani, niszczyciela statków, tego, przed którym drży wiatr. Wysłuchaj mnie. Wielki książę Fokalorze, pragnę zawrzeć z tobą pakt, by ochronić swoją własność i pokrzyżować plany moich wrogów. Użyj drzwi zamętu, aby zmącić ich spojrzenie. Ukryj ścieżkę pod zasłoną fałszu i podstępu. Przepuść jedynie tych, którzy dostrzegą pra- tych, którzy dostrzegą prawdziwe wnętrze. Algon tetragram. No chyba was liło. Yy... No. A to jest okej. Znaczy to wam zostawiam do, do waszej interpretacji. Aha. Tu są jakieś schodki na górę.
I znowu widoczki! Powiedziałam, że mogłam tak sobie mieszkać, z drugiej strony taki widoczek, taki... Yy. Zresztą, kurde, czy ludziom by się tu nie chciało ca- cały czas siku? Jak tak cały czas słyszysz szum wody? A bo tu była opcja zmiany tych pokoi. Chyba kojarzę, o co tu chodziło. Czy chcę sobie zwiedzić pokój, to, to swoją drogą. Czy muszę też czas przeczytać, żeby mi się zagadka stentegowała? Ta. A, czyli tego nie da się zmienić. W to po prostu przechodzę. I dupa. Tu jest kuchnia. Jak dojść do wyjścia? Dobra, jeszcze raz. To jest jakby poddasze. No i dupa. Dobra. Przez to przechodzę. Też nie to. Jak tu się cofnąć do wyjścia tu? Może zacznę od innych drzwi? Myślę, że tak będzie lepiej. Gdzie mnie teleportowało? Jak kurwa, to nie miało tak być. Chyba. Jestem w tym drugim to... What the f... Chyba coś zepsułem.
To jest chyba teraz dobrze. No, to chyba też jest dobrze. Nie. To jest chyba okej. To jest jakiś obraz. Przez drzwi nie przejdziemy. Ktoś coś maznął na ścianie. Z czym mi się w ogóle kojarzy ten symbol? No dobra, tu już nie ma nic na parterze. Idziemy na piętro. Okej. Myślę, że tu tak... Okej. Nie, ten pokój był przed chwilą. Czy tu powinny być możliwe? Tak, i teraz tutaj. Nie, nie, schody nie. Kurwa, jaki stres. Tu mam pokój, zresztą pokój, w którym już kiedyś byliśmy. To? Ej, znowu jestem w tym domu obok. Jaki kosmos. Tu chyba nic nie ma. Ej, no bez bani, jestem w tym domu obok. What the fuck? To?
U. Ło, ja chcę takie coś. Nie wiem co to, ale chcę to, bo to świecie jest śliczne. Okej. Czytaj. W starym domu mieszkał niegdyś czarownik, który przyrządzał mikstury, mikstury pozwalające mu widzieć przyszłość. Pewnego dnia przyszli do niego mieszkańcy wioski i zażądali, aby podzielił się z nimi miksturami. Też chcemy zobaczyć przyszłość, powiedzieli. Czarownik jednak odmówił. Mieszkańców wioski bardzo to rozłościło. Rozzłościło. Więc spalili dom czarownika. Jak to miło z ich strony. Lecz on wiedział, że tak się stanie. Wcześniej rzucił zaklęcie na pokój z miksturami. Choć dom się spalił, pokój pozostał nienaruszony. Mieszkańcy wioski czekali, ale czarownik nie wyszedł.
Co tak stoisz? Szpiegujesz mnie?
Nie.
Jasne. Na czym dokładnie polega twój problem?
Na niczym.
Przestań zostawiać wszędzie te swoje głupie kartki, tylko ludzi straszysz.
Kim był czat? Dobra, misiaki. Myślę, że sobie jeszcze przeczytamy ten. To jest to, co czytaliśmy przed chwilą. Nielegalna bimbrownia w płomieniach. Walcząc z pożarem lasu niedaleko Ochotnicza Straż Pożarna Zaszland odkryła destylarnię bimbru. Władze poinformowały, że na miejscu znajdował się piec na propan, <laughs> etan, <laughs> przepraszam, oraz piętnastolitrowy sagan ze stali nierdzewnej, w którym trzymany był zacier na whisky. Na podstawie wielkości destylarni szeryf hrabstwa wnioskuje, że była ona częścią niewielkiej działalności, ale nie wyklucza, że w hrabstwie mogą istnieć i również inne destylarnie. Funkcjonariusze natknęli się na dwa litry bimbru jabłkowego i niecałe cztery bezsmakowego. Ponadto w okolicy destylarni znaleziono cydr jabłkowy oraz laski cynamonu. Dobrze, że nie inne laski. E, policji nie udało się ustalić, kto jest właścicielem destylarni. To ewidentnie Polska. <laughs> Szeryf oznajmił, że ogień został prawdopodobnie zaproszony przez pozostawienie niedopałków papierosa. Czyli mamy taki mm, rozłam pomiędzy tą historią, którą sobie napisał Ethan, a historią, która się wydarzyła naprawdę. Fajnie. Mam tą spaloną bimbrownię. Dobra, misiaki, ja myślę, że my sobie tutaj będziemy kończyć drugi odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Eee... Cieszę się, że mi w miarę sprawnie poszło z, z drzwiami. Ale zobaczcie, znów jesteśmy w tym domu. A przed chwilą byliśmy w tamtym. Magia, kurwa. Eee, ale cóż, to tyle, więc standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was, kina, trzymajcie się i cześć!